Prawdę mówiąc. Poranna rozmowa Radia eM.
Przed mikrofonem Michał Kita, a gościem Radiem Kielce jest dziś harcmistrzyni Agnieszka Stochmal, rzecznik 52. Międzynarodowego Harcerskiego Festiwalu Kultury Młodzieży Szkolnej, a także zastępca komendanta Kieleckiej Chorągwi ZHP do spraw kształcenia i pracy z kadrą. Dzień dobry.
Dzień dobry, czuwaj.
Długi wstęp, ale powiedzmy sobie o tym, co wydarzyło się w minionym tygodniu u nas w Kielcach i działo się przez kilkanaście dni, bo w sobotę popularny wiatraczek zakręcił się po raz ostatni w tym roku. Czy jednym zdaniem da się opisać tegoroczną edycję tego festiwalu?
To strasznie trudne zadanie. Na pewno było widowiskowo, na pewno było kolorowo i bardzo energetycznie. Mamy nadzieję, że Kielce zauważyły i trochę zatrzęśliśmy Kielcami pod tym kątem kulturalnym.
Tak, tą obecność na pewno dało się dostrzec, bo tych wydarzeń było bardzo, bardzo dużo. Powiedzmy sobie właśnie o tym, bo być może ktoś jednak przeoczył, albo przynajmniej na urlop wyjechał. Czym jest wiatraczek?
Jeśli chodzi o Wiatraczek, to jest to festiwal harcerski, który już od 52 lat odbywa się regularnie w Kielcach. Głównym celem, wbrew pozorom, nie jest przegląd. Wbrew pozorom to nie to, że dzieciaki wystąpią i zdobędą statuetki jest najważniejsze. Najważniejsza jest edukacja artystyczna. Tak naprawdę stawiamy bardzo mocno na to, żeby nasi podopieczni mieli okazję popracować z profesjonalnymi konsultantami, z którymi tak naprawdę doszlifowują materiał, nad którym pracują w trakcie roku. Uczestnikami są zarówno drużyny harcerskie, jak i domy kultury, zespoły wokalne, zespoły taneczne. Bardzo jest nas dużo, jesteśmy bardzo zróżnicowaną grupą. Staramy się, żeby każdy znalazł coś dla siebie, dlatego stąd tak bogaty program tego wydarzenia tak naprawdę.
Bo niemal każdego dnia coś w mieście się działo i tą obecność harcerzy dało się zauważyć chociażby na scenie na kieleckim rynku.
Tak, zdecydowanie tak. 5 koncertów Zakręceni na Kielce na rynku to niemałe widowisko, chociaż no, nic nie przebije jednak Kadzielni, która jest wielkim finałem całego wydarzenia, ale faktycznie nasi uczestnicy przez 5 dni można było pobujać się w rytm piosenek harcerskich, można było zobaczyć wspaniałe widowiska taneczne, jak i posłuchać muzyki, która płynęła prosto z serca i tego talentu naszych uczestników.
Poza tym, co harcerze prezentowali na zewnątrz, także ich grafik podczas tegorocznego wiatraczka wypełniony był tymi warsztatami i spotkaniami, no i przede wszystkim integracją.
Tak, dokładnie tak. Tak naprawdę bardzo mocno stawiamy na to, żeby oni też budowali tą naszą wiatraczkową rodzinę, bo prawda jest taka, że mamy zespoły, które wracają do nas, bo jednak ta atmosfera kieleckiego festiwalu jest bardzo niepowtarzalna, można powiedzieć. I faktycznie no, mamy zespół w tym roku był taki, który wraca do nas od pierwszej edycji festiwalu. Regularnie co 2 lata są z nami wartaki które serdecznie pozdrawiamy dziś.
Jednym słowem można powiedzieć tacy wiatraczkowi weterani.
Oj, zdecydowanie tak. Oczywiście to nie jest tak, że oni wracają co roku dokładnie ta sama grupa, bo to już byłaby banda starszych osób, ale faktycznie już 11. pokolenie dociera do Kielc i w momencie, w którym się z nimi rozmawia i pyta się, czego będzie im najbardziej szkoda, bo to ekipa, która w tym roku właśnie była w etapie takim, że pisała matury, więc siłą rzeczy zaraz rozjadą się na studia, no to kielecki wiatraczek jest bardzo wysoko w takich odpowiedziach związanych z tym, czego im będzie najbardziej brakować.
I to się bardzo chwali, a w tegorocznej edycji festiwalu wzięło udział młodzież aż z 5 krajów, bo poza druhami z Polski to także Ukraina, Armenia, Mołdawia i Kanada. Jak zaprezentowały się te zagraniczne zespoły?
Fantastycznie, bardzo dużo folku można było zobaczyć. Ten folklor jednak jest, wydaje mi się, że trochę bardziej u nich zaopiekowany być może. Faktycznie najwięcej folklorystycznych ekip do nas przyjechało, ale nie tylko, bo warto wspomnieć, że był na przykład zespół rockowy Kontrabas. To jest ekipa 4 młodych osób, które w którymś momencie swojego życia, mając po 10, tam 11 lat, stwierdzili, że oni będą zakładać zespół rockowy. No i ten zespół rockowy też chyba trzeci raz, jeśli się nie mylę, był u nas. No i faktycznie dają czadu na scenie. Kto był na koncercie polonijnym albo na koncercie galowym, miał okazję ich zobaczyć.
Zatrzymajmy się na moment przy tym, co wydarzyło się w sobotę na Kieleckiej Kadzielni. Może obaw trochę było ze względu na pogodę, ale ta dopisała. No i na scenie ponad 800 artystów, prawie rekord.
Tak, prawie rekord. Myślę, że porównywalnie z 50. edycją, a ta 50. edycja wiadomo, że jednak jubileusze mają to do siebie, że przyciągają do nas dużo ludzi, natomiast po 52 się tego nie spodziewaliśmy, a tu okazało się, że faktycznie całkiem sporo się nas pojawiło.
I oczywiście w tym sobotnim koncercie chyba najważniejszym albo jednym z kluczowych momentów było wręczenie złotych, srebrnych i brązowych jodeł. To taki moment, na który harcerze, uczestnicy tego festiwalu czekają. Czy on jest w zasadzie tylko i wyłącznie takim dodatkowym, fajnym, miłym akcentem?
Myślę, że jest to pewnego rodzaju ukoronowanie tej ciężkiej pracy, którą nasi uczestnicy wykonują, bo prawda jest taka, że my zawsze mówimy o edukacji artystycznej. Oni wspominają o lasku jodeł, który rośnie gdzieś tam na ich półkach w miejscach, w których zespoły bądź drużyny działają. Więc myślę, że z naszej perspektywy jest to ukoronowanie tej pracy, natomiast z perspektywy uczestników faktycznie bardzo wyczekiwany moment, co widać po emocjach, no bo uczestnicy dopiero na scenie dowiadują się, jaką jodłę w tym roku zdobyli i czy w ogóle ją zdobyli. No i w momencie, w którym dowiedzą się, że dostają jodłę na przykład w kolorze złotym, to widać te łzy radości, podskoki, piski, publiczność szalejąca, to też wpływa na to, że jednak ten koncert galowy jest dużo bardziej emocjonujący.
Czyli jednym słowem to trzeba przeżyć, a nawet jeśli ktoś jodły w danym roku nie dostanie, zawsze ma szansę poprawić się za rok.
Oczywiście, że tak. Zapraszamy co roku, także jak najbardziej jest szansa, żeby poprawić swój wynik. Zresztą widać to po niektórych grupach.
Regularnie na przykład pojawia się u nas chór Młode Liście i chór Młode Liście widać było, że tak właśnie przeszedł tą drogę od brązowych do złotych jodeł, więc tak, zdecydowanie warto się pojawiać, warto poprawiać te swoje wyniki.
No właśnie, 52. edycja Festiwalu Harcerskiego w Kielcach za nami. Czy to znaczy, że teraz druhowie i członkowie kieleckiej komendy ZHP mogą udać się na wakacje?
Poniekąd, natomiast nie do końca jest to zgodne z prawdą, bo faktycznie w momencie, w którym wybrzmi ostatni akord kadzielni, to jest moment, w którym my jeszcze musimy domknąć pewne tematy. Przykładowo wczoraj jeszcze musieliśmy oczyścić kadzielnię samą w sobie, zrywaliśmy wykładziny i różne tego typu inne przygody przeżywaliśmy. Teraz jeszcze chwilka na przetransferowanie się z powrotem do naszego biura, które znajduje się w domu harcerza na Białogonie. No i co? No i tak naprawdę trzeba walczyć dalej, <laughs> pracować dalej ciężko, no bo we wrześniu zlot chorągwi kieleckiej, w związku z czym te wakacje w tym roku wydaje mi się, że będą bardzo szybkie.
A wspomnijmy też o tym, że poza wiatraczkiem, który zdominował ostatnie dni w Kielcach, to przecież okres wakacyjny to również mnóstwo obozów, na które harcerze jeżdżą i na których są.
Dokładnie tak. Harcerska akcja letnia to nie tylko wiatraczek, chociaż ta liczba 800 osób jest bardzo widowiskowa w zestawieniu z niektórymi wypoczynkami, które są dużo mniejsze, aczkolwiek warto pamiętać, że są też wypoczynki większe. W trakcie tych wakacji około 100 obozów harcerskich typowo organizowanych przez Chorągiew Kielecką się odbędzie, więc blisko 3,5 tysiąca harcerzy z województwa świętokrzyskiego i okolic, bo warto pamiętać, że Chorągiew Kielecka również ma parę hufców, które wykraczają poza granice województwa świętokrzyskiego, pojedzie na wakacje razem właśnie z harcerską opieką, z harcerskimi obozami.
Wypoczynku życzymy oczywiście wszystkim, przed którymi jeszcze taki wyjazd jest, jak najlepszego. A na zakończenie wróćmy jeszcze do wiatraczka, bo 52. edycja za nami. Czy już jakieś plany, przygotowania, czy koncepcje, jak zrobić, zorganizować tą 53?
Na pewno szykujemy się mentalnie do tego, żeby... Teraz chwileczka odpoczynku. <laughs> Proszę Państwa, my musimy też chwileczkę się zregenerować, natomiast tak, oczywiście, że 53. edycja jest planowana. Tak naprawdę lada moment powinniśmy ogłosić termin, więc teraz taka chwila na regenerację i myślę, że w okolicach września pojawi się taka informacja dotycząca terminu kolejnego festiwalu, natomiast potem wiadomo, musimy dopilnować tego, żeby kadzielnia była wolna, żeby mieć gdzie przenocować naszych uczestników, żeby mieć ich gdzie wyżywić. Warto pamiętać, że to dość skomplikowane przedsięwzięcie logistyczne, które tak naprawdę z perspektywy mieszkańca Kielc jest nie do końca dostrzegane, ponieważ Państwo widzą przede wszystkim nasze koncerty. No ale żeby te koncerty się odbyły, no my musimy wykonać ogrom pracy jeszcze związanej z tym, żeby ci ludzie do nas przyjechali, musimy pozyskać środki na to, żeby mieli za co do nas przyjechać. Bardzo często musimy jeszcze do tego dodać tematy właśnie związane z zakwaterowaniem, wyżywieniem, ogólnie mnóstwo pracy.
Jednym słowem przedsięwzięcie i o imponującej skali.
<laughs> Tak, myślę, że tak.
Bardzo dziękuję. Przypomnę, Agnieszka Stochmal, rzecznik 52.
52. Międzynarodowego Harcerskiego Festiwalu Kultury Młodzieży Szkolnej, a także zastępca komendanta Kieleckiej Chorągwi ZHP do spraw kształcenia i pracy z kadrą, była dziś razem z nami. Dzięki raz jeszcze.
Dzięki wielkie, do usłyszenia.
A rozmawiał Michał Kita.
Prawdę mówiąc. Poranna rozmowa Radia eM. Radia eM.
Radio eM Kielce. Zawsze w dobrym tonie.
Sing, sing, nazywają go, bo ma w oczach coś takiego samo zło. Nie hoduje zbóż, ma w kieszeni nóż, a ja nie wiem po co. Sing, sing, pokochałam go, popłynęłam jak za lordem aż na dno. Cały dzień by spał, nocą w karty grał, a ja nie wiem po co. Czy